Cześć Wam. O, zimno tu mamy strasznie. Mimo tego, że słoneczko pięknie tam grzeje, to mamy zimno, ale będzie zaraz gorąco, ponieważ patrzcie się, co mamy. Wiem, nie spodziewaliście się, że tak szybko, ale jest Legend. Już przeszedłem sobie pole w jedną, w drugą, w trzecią, już z godzinkę dzisiaj się bawię tym wykrywaczem. Powiem Wam, że jestem właściwie może nie zaskoczony. Wiedziałem, że z Simplexa e, zrobią coś dobrego, ale nie myślałem, że aż tak. Aczkolwiek powiem Wam, że gdybym zamknął oczy, e, albo da-, założylibyście mi opaskę na, na oczy, no chodząc z nim to tak kurde equinox dźwiękowo. E, zresztą przejdziemy po polu testowym, zobaczycie, jak to wygląda. Pewnie będą upgrade'y jeszcze. Nie jest perfekcyjnie, ale jest bardzo dobrze. E, zresztą no za chwilkę się okaże. Zobaczycie sami. Podkreślam, że to jest jeden z, właściwie pierwszy program tak naprawdę delikatnie modyfikowany. Pewnie znowu kilka osób będzie jechać, że wysoka reaktywność. Dajcie po prostu e, wiarę, że naprawdę staram się ustawić wykrywacze tak, żeby były bardzo dobrze dostosowane do tego pola i daję sobie radę to tutaj w wielu miejscach innych już w realnych warunkach. To pole już będzie mieć dwa lata i jest mocno już u-, u-, usiedziane wszystko, nie ma sygnałów dziury, nie ma duchów, to naprawdę działa. E, dlatego też e, zobaczcie po prostu legenda. I już za chwilkę. No i mamy oto wspomnianego przed momentem legenda, legenda, the legend, nokta, makro, makro the legend. O, niech będzie i tak. E, słuchajcie, wykrywacz no bardzo podobny do Simplexa, aczkolwiek przyciski są inaczej, bardzo lekko chodzą, aż z przyzwyczajenia naprawdę cisnąłem po nich dość, dość mocno. E, tutaj widzę, że mam jakieś zakłócenia z telefonu, ale to zaraz zmienimy, bo wykrywacz można mm, jakby skanować do... O, zobaczcie. E, można skanować jakby do, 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 do mm, e, zakłóceń, czy to E M I, czy wszystkich w okolicy z innych wykrywaczy i tak dalej, pinpointera, tych kanałów jest dość dużo, chyba jedenaście, ale nie chcę cyganić. Szczerze mówiąc, nawet nie widziałem instrukcji tego wykrywacza. Młody mi pokazał, jak to wszystko funkcjonuje, jak działa. Zresztą dzisiaj tym wykrywaczem znalazł parę fajnych monet. Piękny krzyżyk. No, zrobił dobrą robotę. Jedyne, co mówił, to w tych ugorach takich, jak trącał cewką po, po, po trawie, to gdzieś się tam wzbudzał, popiskiwał. Ale to nieistotne. Słuchajcie, szybko sobie przelecimy po menu. Widzicie, poniżej mamy w tym momencie menu dźwięku, ale może sobie z tego, że tak powiem, wyjdziemy i polecimy sobie dalej. Od samego może początku. Tutaj nie widać do końca, jak to wszystko się przemieszcza.
Mamy teraz podświetlenie, jedziemy w lewo, zaczniemy od początku. Wspomniany kanał, który możemy wybierać ręcznie, tak jak widzicie, a możemy też przeskanować. A skanowanie zrobimy sobie, słuchajcie, nie wiem jeszcze, nie, nie widziałem instrukcji, ale powinno być tu gdzieś. O, tu. Mój błąd, czyli odhaczamy tutaj, że tak powiem, opcję i szuka. Myślałem, że będzie tutaj, a to jest tylko i wyłącznie zmiana częstotliwości. Siódmy kanał, szczęśliwy, czysty siódmy kanał. Aczkolwiek słyszę jakieś piki, podejrzewam, że od telefonu przed chwilą było cicho. Kolejne ustawienie to jest reaktywność. I co ciekawe, reaktywność jest tutaj od jeden aż po dziesięć. Nie wiem, jak jest wystopniowana. Zrobiłem sobie siedem, tak jak program ma fabrycznie. Tak mi się wydawało, że przynajmniej tak miał fabrycznie. W każdym razie to siedem jest takie w miarę uniwersalne, aczkolwiek damy wyżej, stracimy głębokie cele, damy niżej, stracimy maskowane. Dalibyśmy dziewięć, dziesięć, zyskamy maskowane, ale już mamy możliwości i to dość spore. Obok głośność, jak widzicie, regulowano do sześciu, dajemy na full w celach filmu. Obok mamy całe, całą masę ustawień audio. Idziemy sobie na multitonach, czyli sześćdziesiąt dźwięków. Głośność podejrzewam, że danego zakresu, tak, bo teraz robimy głośność żelaza. Widzicie, w lewym rogu mamy żelazo. Jeżeli sobie odznaczymy tutaj, wyjdziemy z tej opcji jeszcze raz. Jeżeli damy sobie strzałkę, o widzicie, teraz mamy głośność koloru. Jeszcze raz sobie damy strzałeczkę, czyli damy żelazo i kolor w tym samym jakby ton, w tej samej głośności. Tutaj widzimy, mamy żelazo, damy sobie strzałeczkę, mamy tutaj. No powiem Wam, jak na to, że bez instrukcji, no fajnie zrobione, chyba jedno z prostszych menu Nokty. Nigdy nie lubiałem tego, no w Simplexie już było dużo lepiej. Tu pewnie sobie wyjdziemy z tego, tak, wyszliśmy. Tu mamy kolejną jakąś opcję związaną. Aha, tutaj mamy tony, słyszycie? Tylko nie wiem, czy to jest ton, od którego zaczynamy. Pewnie tak. Będzie jeszcze pewnie ton sygnału wiodącego. Damy sobie szczęśliwą siódemeczkę. Czemu nie? A, dobra, to jest ton żelaza. Już wszystko wiemy. Dajmy sobie pięć. Jest takie buczące, czyli podobnie jak w tym. A teraz mamy ton Multi, czyli jak tam mamy siódemeczkę, to tu sobie zaczniemy od dziesięć, czyli będziemy słyszeć, no może jedenaście, od jedenastki będziemy słyszeć te najniższe przewodniki. Myślę, że to rozróżnimy, tym bardziej, że żelazo damy sobie zaraz jednak ciszej. Może damy żelazo jednak czwóreczkę, żeby to się gdzieś rozróżniało. No i tutaj tym przyciskiem potwierdzającym przesuwamy sobie i wychodzimy z opcji. Kolejną opcją, co my tu mamy? Ok, tutaj mamy zakres żelaza, w którym momencie się kończy, czyli tak jak w Equinoxie minus dziewięć do jeden i tak dalej. Zostawiamy dziesięć, czyli na granicy. Przechodzimy sobie dalej. Ciach. I co mamy tu? Wygląda, jakby to sygnał tonu wiodącego miał być. Tak. Ale jak słyszycie, popiskuję sobie, im głośniej dajemy ten sygnał tonu wiodącego, więc ja go zostawiam, zeruję. No i to ostatnie na pewno nie jestem w stanie wam powiedzieć, co to jest. Dobra, audio mamy, że tak powiem, z głowy. E, tutaj są programy dla, do zapisania, tutaj jest podświetlanie, jak widzicie, jakieś automatyczne i tak dalej. A pięć, no niech będzie. E, wibrator, tak, czuję, że drży to mocno. No, fajny bajer, zresztą był w Simplexie. Latarka, Bluetooth, tu jakiś zegarek, który prawdopodobnie gdzieś nam będzie mierzył czasy, ale to będziemy rozpracowywać. No i tyle, jeżeli chodzi o wszystkie ustawienia, jest ich bardzo dużo. E, czułość mamy w tym momencie trzydzieści, ale zjeżdżamy na dwadzieścia siedem. E, I teraz tak, widzicie cztery kiloherce, dziesięć kiloherców, piętnaście kiloherców, dwadzieścia kiloherców, czterdzieści, multi jeden, multi dwa. Zrobimy sobie na multi jeden, nie znam jeszcze tych zależności. E, jedyne co zmienimy zaraz, to zmienimy sobie, żeby podświetlanie nam się nie zmieniało. Czyli spróbujemy sobie wejść w opcje. Jesteśmy już w opcjach. Lecimy do latareczki. Przepraszam, latarka to jest zaświecone w lewo do tego słoneczka, czyli A cztery. To jest wyłączone. Damy sobie taką trójeczkę w celach dwójeczkę może filmowych. O, w ten sposób. Może będzie lepiej widzieć, będziemy lepiej widzieć. Wychodzimy sobie z tego. Słuchajcie, teraz tutaj na tym przycisku takiej półpodkowy z gwózdkiem możemy sobie all metal włączyć, ustawienia tam wycinania kolorów. Tu jest all metal, a możemy też wyeliminować sam grunt. I tutaj spróbujemy na wyeliminowanie samego gruntu. No i co? I nie pozostało nam nic innego jak... Aha, jeszcze gruncik. Tutaj mamy yy, przycisk do pompowania.
No słuchajcie, <laughs> nawet podobnie się stroi jak Equinox ostatnio. No i lecimy. Tu mamy sreberko na piętnastu testowe. Boratynkę na powierzchni. No słuchajcie, no wy, wypisz, wymaluj dźwięki Noxa. Ładnie. Druga boratynka też ładnie. Słyszycie te popiskiwania gdzieś w okolicy? Tu raczej nie ma. Czwóreczka już ładnie, z niskiego tonu. No słyszę, że sreberko bardzo <laughs> podobnie jak w Equinoxie. Tu w jedną stronę. Słuchajcie, zrobimy od razu takie szybkie doświadczenie, czyli reaktywność sobie zmienimy. Słuchajcie, małe są te... O, teraz widzę, przez telefon, bo było słabo. Damy sobie ją na dziesięć tylko do chwilowego testu. O, jest lepiej. Ale okej, wracamy do siódemki, tak żeby było w miarę uniwersalnie. <clears throat> Fajnie, że to wszystko działa bez zatwierdzania, bez dodatkowego dostosowania do gruntu i tak dalej. Wysoki przewodnik, ładnie. Kolejna kopiejka, ładnie. W jedną stronę. O, teraz chwycił dwie. Rzymek i tu tak ładnie. Słuchajcie, mam wrażenie, że on mnoży razy dwa to I D Equinoxowe. Equinox to miał piętnaście, to tutaj jest tu w jedną stronę. Ale to już by mnie gdzieś zatrzymało. Pewnie bym coś zaczął kombinować. Tego nie mamy. No gdzieś coś chcę dać. No jak widzicie, musicie sobie sami ocenić. Mamy. Mamy. Najgłębsza jest. O, Equinox lepiej trzyma to I D niż tutaj.
Jest. Jest. Pierwszy maskowany bez problemu. I, i słychać, że to jest wysoki przewodnik. Żelastwo. Dobrze. Koksik. Jest. Jadzia. Jest i Jadzia, która robiła wielu wykrywaczom problem. Czyli yy, Legend w jedną stronę. Po spunktowaniu jest. A jakbyśmy bardzo wolno szli, to jest do zaliczenia, ale nie jest to Deus. Też nie. Ale słuchajcie, wyświetlacz olbrzymi. Ej, słuchajcie, to jest chyba żelazo z dziurą. Nie, jeszcze nie, tam jest. Już myślałem, że jeden z pierwszych. Siekanie jest bez problemu. O i żelazo z dziurą do koloru. Kopiejeczka koło koksu. O, tutaj ten, ten koksik nie wskazuje, a reszta jest ok. Obrączka nie. Chyba to żelazo sama chce iść. Jest, jest. Takie, to jest locik, on jest mocno zmaskowany. Bardzo podobnie jak Minelaby to wskazuje, czyli nie tak ewidentnie jak pozostałe wykrywacze, ale do, do kopania. No i tutaj mamy jadzie głęboką. Od razu sobie zobaczymy depozyty. No musielibyśmy idealnie w punkt trafić. Nie najgorzej. Mamy cel nieoznaczony. No nieźle, nieźle. To jest bardzo głęboki cel. To jest ciekawostka, ale to kiedyś. No i ostatni depozycik. Bez problemu. No słuchajcie, The Legend całkiem sympatycznie. Nawet bardzo fajnie. Nie wiem, jak będzie się sprawował w takim normalnym chodzeniu, ale no kurczę. Mm, Pierwsze wrażenia są dobre. Są dobre. Porównując to do Simplexa, to są rewelacyjne. Czuć w tym bardzo, bardzo duszę Equinoxa. Nawet bardziej niż bardzo. Zobaczcie, cewka certyfikowana przez nas. I cewka kształtem również przypomina Equinoxa. Aczkolwiek tak, sztyca karbonowa, bardzo fajnie. Te klamry są dobre. Tu aluminiowa część. Przyciski bardzo mięciutko. No i słuchajcie, mamy jeszcze masę ustawień, masę programów, więc jest szansa, że wyciągniemy coś więcej z tego sprzętu. Ale to już w kolejnym dniu, ponieważ słońce już powoli zachodzi. Ale to i tak chyba wielu ludzi czekało na jakiekolwiek filmy, jakiekolwiek rzetelne, obiektywne opinie niezależne, bo no, co tu ściemniać, no, wykrywacz jest nie najgorszy. Nie wiem nawet ile kosztuje. Trudno powiedzieć, czy jest wart swoich pieniędzy, bo trudno w ogóle w ten sposób to e, jakoś kategoryzować, bo dla jednego tysiąc złotych to jest majątek, a dla drugiego dziesięć tysięcy to jest nic, więc e, może w tej kwestii nie będziemy się wypowiadać. Jedynie co to możemy klasyfikować, e, powiedzmy on będzie kosztował do czterech tysięcy, to multi do czterech tysięcy, co my mamy? Multi do czterech, chyba Equinox sześćset K. No i teraz Atrex ma mieć aktualizację i ma chodzić w multi. Oczywiście też go sprawdzimy u nas. Ale tym razem o Legendzie, który no jest ok. Nie, nie, nie stało się tak, że mnie zawiódł jak następca Deusa, ale z trójki tych nowości, typ, mówię, mam na myśli Atrex, Legend i Deus D dwa, zdecydowanie wygrywa Atrex. E, ponieważ no, zrobił kawał roboty na tym polu testowym i w ogóle w terenie, bo mieliśmy okazję pochodzić. El Niño dalej testuje. No to tak całkiem ładnie wygląda, fajnie, zgrabnie. No, kawał dobrej roboty. Jeżeli to będzie trzy tysiące, trzy tysiące dwieście, tak jak kiedyś gdzieś było mówione, to za dobre pieniądze. Tyle. Do zobaczenia, do następnych. Czekajcie na następne odcinki, do następnych testów. Będziemy rozpracowywać Legenda dalej. Na razie.